Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do Żydów: Ja jestem chlebem żywym, który zstąpił z nieba. Jeśli ktoś spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Chlebem, który ja dam, jest moje ciało, wydane za życie świata. Sprzeczali się więc między sobą Żydzi, mówiąc: Jak on może nam dać swoje ciało do jedzenia? Rzekł do nich Jezus: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli nie będziecie jedli ciała Syna Człowieczego, ani pili krwi Jego, nie będziecie mieli życia w sobie. Kto spożywa moje ciało i pije moją krew, ma życie wieczne, a ja go wskrzeszę w dniu ostatecznym. Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. Kto spożywa moje ciało i krew moją pije, trwa we mnie, a ja w nim. Jak mnie posłał żyjący Ojciec, a ja żyję przez Ojca, tak i ten, kto mnie spożywa, będzie żył przeze mnie. To jest chleb, który z nieba zstąpił. Nie jest on taki jak ten, który jedli wasi przodkowie, a poumierali. Kto spożywa ten chleb, będzie żył na wieki. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Równo siedemset lat temu biskup krakowski Nankier poprowadził ulicami królewskiego miasta pierwszą procesję eucharystyczną w dniu Bożego Ciała. Przez siedem wieków tradycja eucharystycznej procesji kształtowała serca i dusze wierzących, stając się stałym elementem naszej eucharystycznej pobożności. Jednocześnie tradycja ta jest jedną z tych najchętniej kultywowanych. W procesji eucharystycznej, jak wiemy, co roku uczestniczą i osoby starsze, i w sile wieku, i dzieci, i młodzież. Każdy ma w niej swój własny udział i swoje poczesne miejsce.
Wszyscy idą, aby wyznawać wiarę, wyznawać wiarę w tego, który ukryty pod znakiem prostego, eucharystycznego chleba jest jednocześnie prawdziwym Panem Wszechświata, Bogiem i Zbawcą każdego człowieka. W uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Chrystusa gromadzimy się, aby wyznać wiarę w tę niezwykłą obecność. Przychodzimy, aby oddać cześć Panu, który za nas umarł i dla nas zmartwychwstał i ustanowił sakrament swojej świętej obecności, sakrament Najświętszego Ciała i Krwi swojej, w którym i my mamy udział. Jednak tegoroczne Boże Ciało jest pod pewnym względem wyjątkowe i szczególne. W tym roku szczególnie mocno wybrzmiewają słowa dzisiejszego pierwszego czytania. Pamiętaj na wszystkie drogi, którymi cię prowadził Bóg twój przez czterdzieści lat na pustyni, aby cię utrapić, wypróbować i poznać, co jest w twoim sercu. Może nie czterdzieści lat, ale ostatnie kilka miesięcy to był czas rzeczywistej pustyni. Wspomnijmy choćby tę Wielkanoc, która zostanie na długo, jeśli nie na zawsze w naszej pamięci. Tę Wielkanoc, w której tak wielu z nas nie mogło uczestniczyć w Najświętszej Ofierze, do której nie dane nam było przygotować się przez sakrament pokuty, w którą wielu z nas nie mogło przyjąć Najświętszego Sakramentu. Te trudne dni, dni swoistej pustyni i próby, zostały nam dane po to, aby Pan nas wypróbował i poznał, co rzeczywiście jest w naszych sercach. W tych dniach szczególnie mocno mówiliśmy o dwóch zapomnianych przez codzienność praktykach. O praktyce Komunii Świętej Duchowej, dzięki której nawet pomimo braku dostępności Najświętszego Sakramentu człowiek wierzący może zjednoczyć się ze swoim Panem.
Nie symbolicznie, rzeczywiście, realnie, przez wzbudzenie w sercu żywego pragnienia Bożej obecności, przez tę komunię, która wyraża się w pragnieniu zjednoczenia z Bogiem, z Bogiem obecnym w życiu konkretnego wierzącego. Wobec braku możliwości przystąpienia do sakramentu pokuty mówiliśmy dużo o praktyce żalu doskonałego, żalu, który wynika z miłości, który, jak wierzymy i jak naucza Kościół od wielu wieków, ma moc zgładzenia grzechów, nawet tych śmiertelnych, i pojednania nas z Bogiem, którego całym sercem kochamy. Te dwie praktyki, choć trudne wobec braku dostępności zwykłej praktyki sakramentalnej, powinny zostać w naszych sercach jako coś trwałego. Jak pięknie byłoby, gdybyśmy już zawsze, przystępując do kratek konfesjonału, wzbudzali w swoich sercach doskonały żal za nasze grzechy. Jak pięknie byłoby, gdybyśmy już zawsze, przyjmując rzeczywiste ciało Chrystusa, jednocześnie duchowo w pełni jednoczyli się z tym, którego przyjmujemy. Utrapił Cię, dał Ci odczuć głód, abyś mógł poznać, że nie samym tylko chlebem żyje człowiek, ale wszystkim, co pochodzi z ust Pana. Wobec braku dostępności Eucharystii Kościół dawał nam w tym niełatwym czasie naszej pustyni wiele okazji, abyśmy karmili się Chrystusem obecnym w Jego Słowie. Zadajmy dziś pytanie, czy te wszystkie okazje, które wówczas były wobec nas dostępne, zostały przez nas mądrze i właściwie wykorzystane? Czy może skoncentrowaliśmy się wyłącznie na tym, czego w tamtym czasie nie byliśmy, nie mogliśmy dostąpić? Zobaczmy w tym świetle także i dzisiejszą Ewangelię, która mówi bardzo wyraźnie o konieczności spożywania ciała i picia krwi Jezusa. Spróbujmy ujrzeć te słowa w ich właściwym kontekście. Te słowa święty Jan zapisał w szóstym rozdziale swojej Ewangelii. Osiem rozdziałów przed momentem ustanowienia Najświętszego Sakramentu.
Jezus wypowiada te słowa do Żydów, zanim jeszcze ustanowił sakrament swojej obecności. Ani zgromadzone przy nim tłumy, ani uczniowie, ani nawet dwunastu apostołów nie wiedziało tego, co my dobrze wiemy. Kiedy słyszymy słowa o konieczności spożywania Jezusowego ciała, automatycznie odnosimy je do przyjmowania Komunii Świętej. I jest to jak najbardziej dobre i właściwe. Ale przyjmować ciało Jezusa i pić Jego krew to coś więcej niż tylko przychodzić do ołtarza, aby posilić się Najświętszą hostią. To przyjąć Jezusa z wiarą, z całym Jego dziełem, które przynosi. Jeść ciało Jezusa to karmić się Jego słowem, to przyjmować całą Ewangelię, całą naukę Jezusa przekazywaną przez Kościół. Karmić się Jezusowym ciałem i mieć udział w Jego krwi, to trwać niezmiennie w tym wielkim ciele Jezusa, jakim jest Kościół, jakim jesteśmy my wszyscy. Przyjmować Komunię Świętą czystym sercem i czystym pragnieniem, to jednoczyć się z Jezusem, który w tej komunii do nas przychodzi, ale też jednoczyć się z naszymi bliskimi i dalszymi braćmi i siostrami, tworzyć z nimi rzeczywistą i pełną wspólnotę miłości, wspólnotę dziękczynienia, wspólnotę uwielbienia Bożej obecności. Bracia i siostry, to szczególne i niezwykłe Boże Ciało, które dziś przeżywamy, kieruje nasze myśli inaczej niż zazwyczaj, nie w stronę eucharystycznej procesji, ale w stronę duchowego przeżywania tej jednej z największych tajemnic naszej wiary, jaką jest Eucharystia. Słyszeliśmy w ogłoszeniach w ostatnią niedzielę, że nie będzie dziś tradycyjnej procesji ulicami Rymanowa. Zastąpi ją procesja do czterech bocznych ołtarzy wewnątrz naszej świątyni, do ołtarzy, przy których wiele lat temu sprawowano Najświętszą Ofiarę, a na których dziś znowu zaistnieje sakramentalna obecność. Ale to, że nie będzie tradycyjnej procesji, to nie do końca jest prawda. Owszem, nie będzie procesji w tradycyjnej formie, Jednak już za kilkadziesiąt minut wyjdzie z tego kościoła na ulicę Rymanowa, na ulicę naszych wsi, prawdziwe ciało Jezusa. I to w podwójnym wymiarze. Najpierw na ulicę naszego miasta i wsi wyjdziemy my, prawdziwe ciało Jezusa, Jego święty Kościół. Zobaczmy, że to, co spowodowała epidemia, to także przesunięcie w czasie Komunii Świętej Wielkanocnej. Zaryzykuję takie stwierdzenie, że w tym roku bardziej niż kiedykolwiek ludzie przyjmą Najświętszy Sakrament w Komunii Świętej właśnie w tę dzisiejszą uroczystość. Już poprzednie msze święte, które tu sprawowaliśmy, pokazały, jak wielu ludzi dziś nakarmiło się ciałem Jezusa. Stało się przez to żywym tabernakulum Bożej obecności, żywą monstrancją, może nawet piękniejszą niż ta, do której pod koniec dzisiejszej Eucharystii kapłan włoży konsekrowaną hostię, bo żywą, prawdziwą, równie mocną i skuteczną. Dziś Najświętszy Sakrament przyjęty do naszych serc zaniesiemy nie tylko na ulicę naszego miasta, ale zaniesiemy do naszych domów, do naszych rodzin, do naszych relacji, wszędzie tam, gdzie jesteśmy i żyjemy, bo wszędzie tam On chce być obecny. Wszędzie tam chce nam błogosławić. Wszędzie tam chce zanosić swoją miłość, dobroć i pokój. Pomyślmy dzisiaj o tym ciele Jezusa, którym my sami jesteśmy. Pomyślmy o naszych relacjach, tych rodzinnych, może nawet nieco bardziej ostatnio nadszarpniętych przez kwarantannę i izolację. Pomyślmy o naszych sąsiadach, o tych ludziach, którzy tak jak my wyznają wiarę w Jezusa i być może tak jak my dzisiaj i w kolejnych dniach będą przyjmować Najświętszy Sakrament i uczestniczyć w eucharystycznych procesjach. Pomyślmy o sobie nawzajem z miłością. Tak, przeżywajmy dziś nasze święto. Przeżywajmy ten sakrament największej miłości Boga do człowieka, ten sakrament obecności Boga, który chce rzeczywiście działać w naszych sercach. Amen.